Co tu się w tym internecie odpierdala, no po prostu nie możecie takich rzeczy robić, no nie możecie tego wysyłać, takich zdjęć. No Krzysiek, przepraszam bardzo, muszę to pokazać. Święty Karol, patron osób starszych i coś takiego dostaje. Słuchajcie, nie wierzcie w to, to jest fake news, to jest mem po prostu, bo przecież święty Karol, słuchajcie, żeby zostać świętym, to musi być cud jakiś, a ja sprawdziłem, nie ma tu, Karol nie ma żadnego cudu, nawet na stronie pana Zenona z Puław, który prowadzi stronę Cuda Polskie, a sam przeżył cud w pociągu, bo zobaczył wizerunek Matki Boskiej na szybie, nie ma tam, że cudu, nie ma cudu pana Karola żadnego, więc odczepcie się, nie róbcie takich memów. Zaczekajcie, no może jakiś będzie cud, jak się pojawi, nie wiem, pierwsza tura wyborów, Karol wejdzie, proszę bardzo, jest cud, możecie robić memy, ale nie w takiej sytuacji, rozumiecie? O, następny jakiś, no proszę, o, jeszcze lepiej. Święty Karol, opiekun sprzętu AGD, no śmieszne. A nie, przepraszam, bo to reklama jest. Świetny Karol, przepraszam. Dobra, jakby ktoś potrzebował coś z pralką, to jest fajna, fajna firma. Polecam.